Witam Was bardzo serdecznie. Kolejny unboxing. Tym razem przy użyciu trochę innego sprzętu. Mam nadzieję, że w miarę ocenicie, czy lepszy, czy gorszy sprzęt. Oczywiście na tapecie mamy bardzo ciekawy wagonik. Wagonik P K P, oczywiście dość, dość starszy, jeśli chodzi o epokę modelarską, bo jest to, moi drodzy, wagonik z epoki trzeciej. Taki rodzynek wydany przez Exact Train. Yy, tak jak widzicie, numerek E X dziesięć zero zero dziewięć, wszyściutko opisane. Wagon, jeśli chodzi o nazwę, o, to jest B C H X Z. Bardzo ciekawy wagonik, bardzo ładne pakowanie. Ostatnimi czasy, no, trzeba powiedzieć, że Exact Train robi wyśmienicie, wykorzystuje formy do wszystkich możliwości zarządów, jakie mogłyby się pojawić. Tutaj mamy mnóstwo, moi drodzy, ciekawostek, ponieważ mamy tutaj takie fototrawione tabliczki. Ja już wiem gdzieś tam z forów czy różnych rozmów z kolegami, że to są tabliczki kierunkowe, bardzo ładne. Jest też dla nich właśnie tutaj miejsce z boku, ale to zaraz po wyciągnięciu modelu zobaczycie. Mam nadzieję, że już od tej pory nie będę miał żadnego większego problemu z ostrością, także zaraz zobaczycie bliżej właśnie ten wagonik. Chciałbym na początku zwrócić uwagę na logo tego wagoniku o numer zero dwanaście dwieście trzydzieści cztery, druga klasa, trzecia klasa, tak jak widzicie, dość dobrze wydaje mi się, chociaż tam te śrubki średnio dobrze wyglądają, ale jako tako też jest odtworzone wnętrze. Zobaczcie czoło tego wagonu, tutaj te wszystkie elementy takie właśnie dachu, uważam, że bardzo fajnie zrobione. Drugie czoło, dość dużo ciekawych właśnie elementów. Popatrzmy, dużo napisów, różnych symboli, także jest to, jest to dość bogate. Oczywiście, tak jak zwykle w Exact Train ruchome bufory i oczywiście Tutaj spód, jakieś metalowe, fototrawione elementy. Nie wszystko jest plastikowe, stąd też naprawdę jakość wykonania, jak moim skromnym, z moim skromnym zdaniem, bardzo, bardzo dobra jakość. Tutaj w tej chwili pokazuję bliżej, bo chcę zobaczyć, czy kamera rzeczywiście fajnie i według mnie bardzo fajnie łapie ostrość. W zależności oczywiście na to, co chcemy wyeksponować, czy napis, czy detale, ale uważam, że fajnie to wychodzi. Bardzo ładny wagon. Oczywiście znowu zapomniałem, a może celowo nawet nie założyłem rękawiczek, ale już mniejsza o to. Także bardzo, bardzo ciekawy wagon. Uważam, że jedna z cieka- ciekawszych e, konstrukcji, które udało mi się zdobyć w ostatnim czasie, więc mam nadzieję, że podoba Wam się właśnie ten wagonik. Mam już podobne wagony, myślę, że Roco, także na pewno jakaś fajna trzecioepokowa kompozycja się pojawi. Mam nadzieję, że wagon Wam się podoba. Jedyny może mankament jest tego, tego wagonu, to jego no, niezbyt niska cena, ale uważam, że wykonanie modeli przez właśnie Exact Train jest wykonaniem bardzo fajnym, bardzo profesjonalnym. Nie ma się czego powstydzić, więc cóż, dziękuję Wam za uwagę. Zrobię trochę dobrych, fajnych zdjęć tego właśnie wagonu i do zobaczenia, moi drodzy. Żegnam się z Wami. Cześć.